Cześć, z tej strony O N U I dwa. E, dzisiaj <clears throat> ogółem e, kolejny odcinek. E, część już sobie nagrałem, jednak e, musiałem na chwilę przerwać, więc teraz posłuchacie jak wcześniej powiedziałem, potem będę kończył. A więc posłuchajcie mnie sprzed tych dwóch godzin, trzech nawet. E, troszkę spóźniony, ale mm, nie mogłem niestety wcześniej. Dzisiaj odcinek kończący serię e, o województwach. osiemnaście, osiemnasty tydzień tejże serii. Dzisiaj odcinek de facto podsumowujący, albo nawet można powiedzieć, że oddzielny. Dzisiaj po prostu o Polsce. Jeśli film Ci się spodobał, łapka w górę. Jeśli chcesz zostać na dłużej, pamiętaj o subskrypcji. Nie przedłużając, zaczynamy. Polskę zamieszkuje w przybliżeniu trzydzieści osiem milionów trzysta osiemdziesiąt sześć tysięcy ludzi, natomiast powierzchnia wynosi w przybliżeniu trzysta dwanaście tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt sześć kilometrów kwadratowych. Graniczy z siedmioma państwami, a są to Niemcy, konkretnie graniczą województwa zachodniopomorskie, lubuskie i dolnośląskie, Czechami województwa dolnośląskie, opolskie i śląskie, Słowacja, śląskie, małopolskie, podkarpackie, Ukrainą, podkarpackie i lubelskie, Białorusią, lubelskie i podlaskie, Litwą, podlaskie oraz Rosją, podlaskie i warmińsko-mazurskie. O czwórstyku, jaki występuje na granicy polsko-rosyjsko-litewskiej, a dokładniej na granicach województw warmińsko-mazurskiego, podlaskiego oraz państw Rosji, państwa rosyjskiego i państwa litewskiego. Um, mówiłem o tym już na dwóch odcinkach, o województwie warmińsko-mazurskim, województwie podlaskim. Zapraszam, w karcie gdzieś pojawi się, znaczy no w którymś momencie pojawiła się lub pojawi się um, o województwach serię, y, karta z, no, ze wszystkimi odcinkami w formie playlisty. Y, ponadto granicę morską posiadają województwa warmińsko-mazurskie, pomorskie i zachodniopomorskie. W Polsce istnieje, no, z tego wynika, że w Polsce istnieje pięć województw bez żadnej granicy państwowej, a są to województwa świętokrzyskie, mazowieckie, kujawsko-pomorskie, wielkopolskie i łódzkie, co na tej mapie doskonale widać. Głównymi krainami historycznymi są Małopolska, Wielkopolska, Śląsk, Pomorze, Mazowsze, Podlasie i Ziemia Sieradzka. Oczywiście są jeszcze inne, można rozdzielać na Górny, Dolny Śląsk, Pomorze Wschodnie, Zachodnie, oczywiście jeszcze Warmia, Mazury, Ziemia Kielecka, Ziemia Lubelska, Ziemia Przemyska, Ruś Czerwona, Śląsk Opolski, Kujawy jako ogół, No i tak dalej, i tak dalej. To można tak rozbijać, rozbijać na jeszcze mniejsze. Tu jeszcze wspomnę, że oczywiście mogłoby być na przykład jeszcze ziemia sandomierska i tak dalej, ziemia chełmińska przykładowo. Ale no takie główne podałem. W Polsce oprócz szesnastu województw, co widać na tej mapie, co było odcinki właśnie, było szesnaście województw, był wprowadzający, czyli zerowy, szesnaście województw, szesnaście odcinków w szesnastu województwach i to jest osiemnasty, więc stąd wychodzi. Jest trzysta osiemdziesiąt powiatów, w tym sześćdziesiąt sześć miast na prawach powiatu, najwięcej na Śląsku, ich jest tam dziewiętnaście, e, oraz dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt siedem gmin, w tym trzysta dwa miejskie, sześćset czterdzieści dwa miejsko-wiejskie i tysiąc pięćset trzydzieści trzy wiejskie. Obecnie trzydzieści osiem miast populacją przekracza sto tysięcy mieszkańców. trzydzieści osiem miast. No, według różnych źródeł można powiedzieć, że spokojnie trzydzieści pięć czterdzieści. E, oraz jedno przekraczające milion. Tutaj już nie ma co się zastanawiać. Tu jest tylko po prostu jedno, jest to Warszawa. Oprócz stolicy w top dziesięć pod względem populacji w Polsce znajduje się także Kraków, Łódź, Wrocław, Poznań, Gdańsk, Szczecin, Bydgoszcz, Lublin i Białystok. Dziewięć miast, bo Białystok dziesiąty, poza Białystokiem wszystkie te miasta przekroczyły trzysta tysięcy mieszkańców. Mają przekroczone. O zmianach administracji, to co podałem właśnie w administracji w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym, czyli po raz ostatni tak wielka ogólnokrajowa zmiana, no bo wiadomo, że były różne zmiany, w tym między województwami, ale ogólnokrajowa zmiana województw, przywrócenie powiatów, czy zmiana powiatów, bo jak wiadomo w latach siedemdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt osiem nie było powiatów. Yy, te zmiany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku są przedstawiane przeze mnie dokładniej na odcinkach o każdym województwie, jak, z jakich województw powstało, więc nie będę tutaj wspominał o tym. No i po prostu tyle, że było czterdzieści dziewięć województw, obecnie jest szesnaście, choć według początkowego planu było, miało być dwanaście. O tym również był odcinek kiedyś, jakiś czas temu, też również karta się pojawi, w karcie się pojawi playlista. No cóż, jedąc dalej. Przy każdym z województw podawałem obecnych wojewodów i marszałków oraz podział mandatów w sejmikach w kadencji obecnej, czyli dwa tysiące osiemnaście do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Natomiast ze względu na to, że to jest kraj, a nie województwo, tutaj podaję prezydenta, premiera, marszałków Sejmu i Senatu oraz posłów, ten podział posłów i senat, na posłów i senatorów w Sejmie i Senacie na kadencję dwa tysiące dziewiętnaście do dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Więc y, obecnie prezydentem Polski jest Andrzej Duda z Prawa i Sprawiedliwości, natomiast marszałkiem, y, fu, marszałkiem premierem, czyli prezesem Rady Ministrów jest Mateusz Morawiecki, również z Prawa i Sprawiedliwości. Marszałkiem Sejmu jest Elżbieta Witek z Prawa i Sprawiedliwości, natomiast marszałkiem Senatu Tomasz Grodzki z Platformy Obywatelskiej. Podział mandatów w Sejmie i Senacie wygląda następująco. Będę podawał dwie liczby. Pierwsza to jest ilość mandatów do Sejmu, druga do Senatu. I tak, Prawo i Sprawiedliwość ma dwieście trzydzieści pięć i czterdzieści osiem, Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska sto trzydzieści cztery i czterdzieści trzy, S L D, Sojusz Lewicy Demokratycznej, Lewica Razem ma czterdzieści dziewięć i dwa, Polskie Stronnictwo Ludowe i Kukiz piętnaście mają trzydzieści i trzy, Konfederacja ma jedenaście i zero oraz inne, czyli Mniejszość Niemiecka, Niezrzeszeni i tak dalej, jeden i cztery. Obecnie w Polsce wybudowanych jest sześć autostrad: A jeden Gdańsk, Łódź, Częstochowa, Gliwice, granica z Czechami, A dwa granica z Niemcami, Poznań, Warszawa, granica z Białorusią, A cztery granica z Niemcami, Wrocław, Opole, Katowice, Kraków, Rzeszów, granica z Ukrainą, A sześć obwodnica Szczecina, A osiem obwodnica Wrocławia oraz A osiemnaście granica z Niemcami, A cztery w planach od jakiegoś czasu, ponadto jest autostrada A pięćdziesiąt, południowa część tranzytowej obwodnicy Warszawy, która również jest w planach, a dokładnie ma łączyć powstały, powstały w przyszłości, bo jeszcze nie powstał, Centralny Port Komunikacyjny z Mińskiem Mazowieckim, właśnie na południe, dość mocno od Warszawy, i to ma być to południowa, bo północna to jest S pięćdziesiąt tej tranzytowej obwodnicy Warszawy. Wybudowanych i zaprojektowanych dróg ekspresowych jest obecnie dwadzieścia dwie, z czego niektóre jak S dwa, S czternaście, S osiemdziesiąt sześć, one są bardzo krótkie. S czternaście w, w zachodnia obwodnica Łodzi, S dwa południowa obwodnica Warszawy, S osiemdziesiąt sześć to jest w ogóle tylko kawałek na Śląsku i tak dalej, i tak dalej. No najwięk-, najdłuższymi drogami ogółem w kategorii S lub... No dobrze, no tutaj sobie już przerwę. Najdłuższymi drogami obecnie wybudowanymi, przynajmniej w części, które w, obecnie, w przyszłości mają być jednymi z najdłuższych lub najdłuższe w kategoriach A i S, czyli autostrady drogi ekspresowe, to oczywiście A jeden, A dwa, A cztery oraz dróg ekspresowych S trzy, S siedem i S osiem. Inne drogi oczywiście też są krótsze, dłuższe i tak dalej. No cóż, czas nadal w sumie, nadal komunikacja, tylko kolej, którą dość mocno pomijam w ogólnych swoich yy, omówieniach województw. A obecnie w najwyższej kategorii klasyfikacyjnej dworców kolejowych stosowanej w Polsce znajduje się osiemnaście takich dworców, z czego trzy w Warszawie, a tak to w innych miastach po jednym, choć no, nie zawsze to musi być miasto wojewódzkie, na przykład na Śląsku jest parę, i tak dalej, i tak dalej. E, to są, e, do tej kategorii są dodawane dworce i dokładnie obsługujące ruch międzynarodowy, międzywojewódzki i regionalny. Mają starto, stanowić ważny węzeł komunikacyjny na poziomie krajowym i oferować podróżnym szereg usług komercyjnych. Czyli po prostu mają być w miarę dobrze przystosowane. Ogółem też właśnie transport między nie tylko wojewódzkim, ale również właśnie międzyregionalny. Na dzień dzisiejszy, no jak już mówiłem, to są to jest osiemnaście dworców, więc no to nie jest jakaś super duża liczba, no ale w końcu to ma być ta elita. Co do lotnisk, to obecnie funkcjonuje czternaście plus jeden w przebudowie. Funkcjonujące to Warszawa Okęcie, Kraków Balice, Gdańsk, Rębiechowo, Katowice Pyrzowice, Wrocław Strachowice, Warszawa Modlin, Poznań Ławica, Rzeszów Jasionka, Szczecin Goleniów, Bydgoszcz, Łódź, Olsztyn Mazury, Zielona Góra, Babimost. A remontowany Warszawa Radom. Też mnie to zastanawia nadal, bo to dość duża odległość, no ale nazwa Warszawa Radom. Ym, I tyle w sumie jakby. No oczywiście plan jest z Centralnego Portu Komunikacyjnego, ale on nadal na ten moment nie powstał, więc nie ma o czym tak naprawdę mówić o nim. Co do e, transportu wodnego, no to e, przez Polskę przechodzą trzy międzynarodowe drogi wodne: E trzydzieści Bratysława-Szczecin, E czterdzieści Gdańsk-Odessa i E siedemdziesiąt Antwerpia-Kłajpeda. Najlepszymi klubami sportowymi w swoich ligach są Legia Warszawa, Lech Poznań, Lechia Gdańsk w piłce nożnej mężczyzn, Łomża Vive Kielce i Wisła Płock w piłce ręcznej mężczyzn, Zaksa Kędzierzyn Koźle, Jastrzębski Węgiel i Skra Bełchatów w piłce siatkowej mężczyzn, Górnik Łęczna, Medyk Konin w piłce nożnej kobiet oraz Developres Rzeszów, Budowlani Łódź oraz L K S Łódź w piłce siatkowej kobiet. Czas na ciekawostki. Pierwszą jest fakt, iż tylko w Warszawie znajduje się metro spośród wszystkich miast Polski. Dwie linie. Dwie, no dwie obie są w Warszawie oczywiście. M jeden o przebiegu północ-południe, M dwa to głównie wschód-zachód, aczkolwiek z odbitką też na północ. Więc no, no ale można powiedzieć, że M jeden północ-południe, M dwa wschód-zachód, tak w dużym uproszczeniu. Tylko dwie linie na całą Polskę. To nie jest dużo. Yy, innym jest to, że z samej Warszawy do sejmiku wybiera się więcej posłów niż w województwach podlaskim, lubuskim, opolskim czy świętokrzyskim. Tak, w, w samej Warszawie wybiera się dwudziestu posłów.
W samej Warszawie. Są województwa, w których są wybierani parę naście, bo to jest po szesnaście, piętnaście, czternaście, dwanaście nawet i tak dalej, i tak dalej. Podobnie jest właśnie z senatorami, gdyż Warszawa jest podzielona na cztery okręgi w wyborach do Senatu, a takie województwa świętokrzyskie, podlaskie, opolskie czy lubuskie są na trzy, jako całe województwo. No cóż, bywa. No wiadomo, że tu ludność chodzi, Warszawa, Warszawa zamieszkuje milion siedemset tysięcy ponad, a województwa świętokrzyskie, lubuskie milion z kawałkiem, nie mówiąc o opolskim, który ma mniej niż milion mieszkańców. Yy, Inną, ostatnią ciekawostką, żeby nie, nie był aż tak bardzo długi ten film, postanowiłem tylko trzy. Gdyby zsumować ludność dziesięciu największych miast, czyli tak jak wspominałem, do Białegostoku, od Białegostoku zwyż, czyli dziewięć z nich ma powyżej trzystu tysięcy, Białystok ma dwieście dziewięćdziesiąt siedem tysięcy, to taki jeden twór, czyli te dziesięć miast połączyć ze sobą stanowiłoby około jednej szóstej ludności całej Polski. dziesięć największych miast. Czyli już jeszcze raz przypomnę, dziesięć największych miast: Warszawa, Kraków, Łódź, Wrocław, Poznań, Gdańsk, Szczecin, Bydgoszcz, Lublin i Białystok. Te dziesięć miast stanowi jedną szóstą ludności Polski. No, czy to dużo, czy to mało? Tyle mniej więcej są, też Śląsk stanowi jedną szóstą, czy szesnaste województwa. No cóż, ale no cóż, może to się będzie zmieniać w przyszłości. E, może no, jest jakaś szansa na przetasowanie i tak dalej, oczywiście. E, no to tyle. Nie chcę dawać bardzo dużo, by nie trwało to za długo, tak jak to powiedziałem. Jest to osiemnasty odcinek z serii, który kończy tą serię o województwach. W komentarzach możecie dawać propozycje na nowe serie. Ja natomiast żegnam już Was i do następnego. Cześć!